Dzień dobry, witajcie w ten cudowny przedświąteczny czas. HR-owiec też człowiek, chociaż wielu to może zdziwić. Tak, jesteśmy ludźmi i tak jak każdy lubimy dostawać prezenty. No a co jest najlepszym prezentem na świecie? Oczywiście książka, ale nie byle jaka. Tylko dobra, cudowna książka, która pomaga się rozwijać i prowadzi ku lepszemu. No więc pomyślałem, że korzystając z tego cudownego przedświątecznego czasu, nagram odcinek, którego dawno nie było, czyli odcinek o książkach, które mogą dać nam wartość i które moim zdaniem są doskonałym pomysłem na prezent dla HR-owca, więc nawet jeśli samemu nie pracujesz w HR-ze, to wysłuchaj, bo może twój znajomy, znajoma, przyjaciel, przyjaciółka, mąż, żona właśnie pracuje w HR-ze i możesz mu taki prezent sprawić. A jeśli oczywiście nie chcesz pozostawiać gwiazdki samej sobie, tylko chcesz jej pomóc i kupić sobie ten prezent samemu, no to zapraszam do tego odcinka. Mam ze sobą torbę prezentów. Pozwólcie, że po nią zanurkuję. I mamy piękną, cudowną, szeleszczącą przed mikrofonem torbę HR-owych prezentów, o których chcę Wam opowiedzieć. Ja ją jednak tu postawię, żeby nam było wygodniej i opowiem o kilku książkach, które zdecydowanie warto sprawić sobie na te święta, żeby móc dalej się HR-owo rozwijać. Pierwsza z tych książek. Losujemy, losujemy, losujemy. Moi drodzy, cudowna książka, jedna z moich ulubionych, Evidence-Based Management. To jest książka, która poprowadzi Was przez meandry tego, jak właśnie wykorzystywać podejście evidence-based w zarządzaniu i szczególnie w HR-ze. Jak widzicie, no mega dużo tutaj mam zakładek. Bardzo praktyczna książka pokazująca, jak właśnie działać w podejściu evidence-based krok po kroku, pokazująca, jak korzystać z danych naukowych, jak korzystać z analityki, jak to wszystko sobie poukładać w całość. Cudowna naprawdę, polecam. Jedna moim zdaniem z lepszych książek, które w ogóle mam u siebie na półce i gdybym miał wywalić wszystkie i zostawić sobie z 5, to ta na pewno by wśród tej piątki była. Polecam serdecznie Evidence-Based Management, Barends i Rousseau, doskonała pozycja na prezent dla HR-owca. To jest pozycja pierwsza. Odkładamy ją i jedziemy dalej. Losujemy, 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 losujemy. Co my tu mamy? Statistics Done Wrong. Jeśli wasz HR-owiec jest zajawiony na punkcie analityki, albo jeśli wy jesteście jako HR-owiec zajawieni na punkcie analityki i chcecie rzeczywiście w sposób łatwy i przyjemny, z odrobiną humoru zobaczyć, jak tą analitykę robić lepiej, to pomimo tego, że tutaj nie ma nigdzie HR w tytule tej książki, to jest to świetna pozycja do tego, żeby sobie temat analityczny zgłębić mocniej przez święta. Ja wiem, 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 nie wszyscy <laughs> czytają książki statystyczne w święta, wiecie, po Wigilii, przed pasterką, tutaj continuous errors, tak, co my tutaj mamy. No ale jeśli należycie do tej grupy ludzi, którzy tak jak ja cisną statystykę nawet w środku nocy, to myślę, że jest to świetna, fajna, lekka pozycja do tego, żeby dodatkowe kompetencje analityczne sobie w tym takim spokojniejszym okresie zgłębić. Więc polecam serdecznie, naprawdę doskonała, praktyczna pozycja. No to mamy drugą pozycję. Zobaczmy, co jeszcze tutaj Mikołaj mi podrzucił. Mamy kolejną książkę, och, która mi się bardzo podoba, bardzo ją lubię, o jakże tajemniczym tytule Range Davida Epsteina. Bardzo fajna książka pokazująca, jak zobaczycie w podtytule, pewną ideę czy filozofię myślenia współcześnie o kompetencjach, o rynku pracy, czyli o tym, że zdaniem autora generaliści, czyli ci ludzie, którzy nie wchodzą bardzo głęboko w dane tematy, ale raczej starają się patrzeć szeroko i łączyć różne perspektywy ze sobą, nie będąc super ekspertami w jakiejś jednej dziedzinie, właśnie oni będą na współczesnym rynku pracy i w świecie w ogóle dominować i odnosić sukcesy. Strasznie fajne podejście właśnie w tym świecie, który dzisiaj jest coraz bardziej wyspecjalizowany, a coraz mniej ludzi umie popatrzeć z lotu ptaka, powyciągać wnioski, połączyć ze sobą i ma wiedzę z bardzo wielu dziedzin, ale nie bardzo głęboką. Świetna pozycja, myślę bardzo inspirująca, polecam Wam serdecznie. Warto, naprawdę fajna na święta, nie będzie tu wykresów i wzorów, więc trochę może bardziej lekka, jeśli chodzi o podejście analityczne. No i moi drodzy, losujemy, co tam u mnie ciekawego jeszcze jest. Aha, kolejna bardzo ciekawa pozycja. Moi drodzy, książka, o której jeszcze nie miałem okazji Wam mówić. Mówiłem Wam o innej książce tego wybitnego autora, czyli kogo? Daniela Kahnemana, noblisty, którego pewnie dobrze znacie z książki Pułapki Myślenia, którą też omawiałem na kanale hrmacademy. Jest to kolejna książka, jeszcze z tego co wiem, nie przetłumaczona na język polski, Noise. O czym będzie? No jak Kahneman, to oczywiście o podejmowaniu racjonalnych i sensownych decyzji i odróżniania szumu od sygnałów w podejmowaniu tych decyzji. Myślę, że świetna lektura, jeśli jesteście nastawieni w sposób racjonalny do świata i chcecie zrozumieć procesy decyzyjne, no to oczywiście Kahneman, kolejna odsłona, kolejna jego świetna książka. Polecam serdecznie. Odkładamy na półeczkę i zobaczmy, co tam jeszcze dalej Mikołaj mi przyniósł w tym roku na święta. Mikołaj albo Gwiazdka, co u Was przynosi prezenty? U mnie to przynoszę ja. Ale nie mówcie tego moim dzieciom. Racjonalność. Kolejna ciekawa książka. <clears throat> Tym razem Steven Pinker, czyli też wybitny myśliciel, wybitny współczesny naukowiec, którego pewnie przedstawiać Wam nie muszę. I to jest kolejna książka, która moim zdaniem daje pewne, ja bym powiedział, narzędzia myślenia. Pewną ramę na to, jak postrzegamy rzeczywistość. Uczula nas właśnie na to, żeby działać racjonalnie i pozwala spojrzeć na pewne rzeczy no, z takiego metapoziomu, jak my podejmujemy decyzje. Bardzo godna polecenia publikacja. Polecam serdecznie. Gdybyście chcieli mi kupić książkę, to <laughs> byłby to doskonały prezent. Może wasi bliscy też taką książkę chcieliby. A teraz, moi drodzy, losujemy dalej i ja teraz coś czuję, że będzie dla ludzi, którzy są zainteresowani szkoleniami głęboko w worku Świętego Mikołaja. I moi drodzy, co ja tutaj mam? Mam książkę, moim zdaniem, bardzo mało znaną w Polsce.
Ja na nią trochę trafiłem przez przypadek. W sumie nie pamiętam, kto ją polecał, albo Bartek Rycharski, albo Piotr Maczuga na LinkedInie. I potem zacząłem szukać tej książki i w końcu ją zakupiłem. Teaching Tech Together. To jest książka, która jest kompilacją tekstów o tym, jak uczyć kwestii technicznych. Bardzo przydatne, praktyczne eseje tego, jak fajnie podejść do nauczania rzeczy technicznych, więc jeśli odpowiadacie za szkolenia, jeśli, nie wiem, uczycie w organizacji Excela, chcecie kupić takie szkolenie i tak dalej, jakby to uczenie tych rzeczy technicznych jest dla Was ważne, oczywiście online'owo. To świetna, fajna pozycja do tego, jak robić to dobrze, też z masą odnośników do literatury naukowej, popularno-naukowej, więc to też nie jest tak, że jest to czyjaś metoda i wiecie, guru zarządzania mówi, jak on tutaj będzie uczył teraz rzeczy technicznych. Nie, fajnie osadzona jakby też w kontekście naukowym, a jednocześnie praktyczna książka, więc serdecznie polecam. Swoją drogą ta książka chyba jest w ogóle dostępna w wersji online'owej całkowicie za darmo na licencji Creative Commons. Ja ją zamówiłem na Amazonie w wersji papierowej, natomiast no, można ją zdobyć, po prostu czytać ją sobie online za darmo, więc Teaching Tech Together, fajna pozycja, serdecznie polecam. Dobry prezent dla kogoś, kto jest mocno wciągnięty w edukację HR-ową. No i moi drodzy, losuję dalej. Mam ostatnią książkę na dzisiaj. To jest książka o strategii. Książka, która zrobiła mi też bardzo mocną robotę mentalną. Dobra, zła strategia, która pokazuje, no właśnie, czym jest strategia. Trochę wiecie, jest to no, książka amerykańskiego autora, więc jest tam trochę powieściopisarstwa, trochę story, w które wchodzimy. No jest też dobra, że tak powiem, do pierniczka i grzanego wina, które można spożyć sobie gdzieś tam przy choince. Natomiast fajnie pokazująca, że strategia to nie jest górnolotna wizja, to nie jest, wiecie, efemeryczne, dążymy do tego, żeby być pierwszym dostawcą i tak dalej. Tylko pokazująca, że strategia to jest dobrze poukładany plan działania. I to jest koncepcja, która dla mnie jakby ze mną bardzo mocno rezonuje i też mocno przekłada się na to, co możemy robić w HR-ze, żeby być właśnie bardziej strategiczni. Więc jeśli jednak wolicie czytać o HR-ze i o strategii, a mniej na przykład o racjonalności w święta, to jest to świetna pozycja. No i moi drodzy, mógłbym tak pewnie tutaj jeszcze przynieść ze 20 innych pozycji, które sobie zakupiłem na święta i wydaje mi się, że do Sylwestra wciągnę wszystkie. Znaczy część tych już oczywiście jest wciągnięta do umysłu. Natomiast serdecznie Wam polecam. 7 moim zdaniem fajnych tytułów. 7 w sumie nie wiem ile, bo nie policzyłem. Ale przechodząc jeszcze raz, Dobra, zła strategia, bardzo fajna pozycja. Teaching Tech Together, mamy Pinkera i racjonalność, mamy Daniela Kahnemana i podejmowanie decyzji, mamy range, to, że nie wszyscy musimy być specjalistami, mamy statystykę <laughs> dla tych, którzy ją kochają, no i oczywiście Evidence-Based Management. Gdybym miał wybrać jedną, to nie umiałbym, dlatego przyniosłem wszystkie, ale ta jest naprawdę wyjątkowa.
No i moi drodzy, ups, chyba przewróciliśmy kamerę. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że te inspiracje książkowe były dla Was ciekawe. Jeśli chcecie coś kupić HR-owcowi, to nie krępujcie się wybrać z tej listy. Nikt mi nie zapłaci za polecanie tych książek, po prostu stwierdziłem, że dobrą literaturą trzeba się dzielić. A ja Wam życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, na salach szkoleniowych, webinarach, czy gdzie tam będziemy mieli okazję się spotkać. Dzięki za dzisiaj, cześć!